Cześć, witam Was serdecznie na kanale Kierunek Zdrowie. Po ponad sześciu tygodniach niefilmowania, po moich wakacjach w Polsce, ciężko mi znowu wejść w ten rytm filmowania i kręcenia, ponieważ jestem z dziećmi, są wakacje i nie mam tak naprawdę już takiej atmosfery jak normalnie w roku szkolnym. Ciężko, ciężko jest mi, a poza tym dwa tygodnie do siebie dochodziłam też po przylocie z Polski. Także, no nic, zaczynam na nowo. Mam nadzieję, że teraz już mi to bardzo sprawnie dalej pójdzie. Chcę Wam powiedzieć tak w skrócie o moich wakacjach, jeżeli chodzi o kulinarną sprawę, że nie było tragicznie, ale nie było dobrze, absolutnie nie było dobrze. W Polsce zawsze mam problem z jedzeniem. W Polsce jem więcej pieczywa. W Warszawie, gdy byłam u mojej mamy, to oczywiście jadłam dużo zdrowie, jadłyśmy kaszę, jadły, piłyśmy koktajle, jadłyśmy mnóstwo owoców, warzyw, było super, ale w Warszawie w tym roku byłam tak mało, byłam tak naprawdę kilka tylko dni i jeździłam cały czas po Polsce. Więc nie było tak łatwo z jedzeniem, nie było też tak zdrowo, jakbym chciała i jadłam dosyć dużo pieczywa i niestety nie takiego, jakbym też sobie życzyła oczywiście. Co się, co się też z moją wagą teraz wiąże, że przywiozłam ze sobą trochę, trochę więcej wagi. Teraz mam sierpień na to, żeby się znowu doprowadzić do porządku i wejść w rytm. Jestem szczęśliwa, że jestem w domu, mam ogródek, mam mnóstwo zieleniny i teraz pijemy codziennie mnóstwo soków, koktajli, sałaty, jemy pyszne, niesypane niczym, naturalne, organiczne najczęściej i pyszne. Co Wam chcę powiedzieć? W Polsce miałam plany, żeby z-, odwiedzić wiele knajpek wegańskich, wegetariańskich, wegańskich. Niestety nie za bardzo mi się to udało. Byłam, byłam może w jednej czy dwóch w Warszawie, byłam w Krakowie w jednej reklamowanej, która mnie wcale nie zachwyciła, ale nie chcę nawet o tym mówić. Natomiast byłam też w Zielonej Górze u mojej teściowej kilka dni, trzy dni dokładnie, nie za długo, ale byłyśmy właśnie, to był cel też taki na Zieloną Górę, żeby odwiedzić pewną wegańską knajpkę, o której zacznę może od krótkiej historii właścicielki tej knajpki w Zielonej Górze, która zaczęła pisać blog mniej więcej wtedy, kiedy ja pisałam mój.
Chcę Wam powiedzieć.
I pisałyśmy do siebie komentarze, jakoś taka nić sympatii się wywiązała i nagle Marzena przestała pisać. Wiem, że wpadła mocno w weganizm, zakręciło ją to i na Facebooku mi napisała, że otwiera knajpkę. To było w zeszłym roku we wrześniu. No i się tam gdzie? Napisała w Zielonej Górze. To ucieszyłam się bardzo, że akurat tam mam, stamtąd pochodzi mój mąż, więc będę tam pewnie bywać. Bywam czasami w Zielonej, tak jak jej blog Vege Mena.
Nazywała się Górze.
Bloga już nie prowadzi, ale knajpkę za to wspaniałą, właśnie zaraz Wam ją pokażę. I muszę Wam powiedzieć, że mm, bardzo się dziewczyna spięła, zrezygnowała z pracy, zakręciła się naprawdę weganizmem i razem z najlepszą przyjaciółką Renatą otworzyły w Zielonej Górze wegańską knajpkę. Ceny są bardzo, uważam, przyzwoite. Jedzenie jest pyszne i świeże, robione codziennie, one przychodzą rano codziennie i robią gotowe, świeże, przygotowują świeże jedzenie.
Muszę Wam powiedzieć, że mm, to, co w ogóle w wegańskich knajpkach jest dla mnie mm, no taką jedyną, jedynym minusikiem, to jest, są to, to jest to, że kotlety są wszędzie smażone i w ogóle jest dużo, dużo bardzo smażonych rzeczy. To mi... Szkoda tego, że, że, że to na przykład nie może być pieczone. Sama czasami smażę jakieś kotlety szybko, żeby się też nie... Wydaje mi się, że wtedy się też mniej rozwalają, ale to nie zawsze jest prawda, bo czasami pieczone wcale się nie są gorsze, ale no na pewno w, w knajpkach jest, tak zaczęłam sobie to tłumaczyć, że pewnie łatwiej jest, dużo łatwiej jest te kotlety usmażyć, dlatego jedyny taki, jedyna taka moja, no właśnie niepewność, czy taka, takie zastanowienie było na temat tego, że, że jest smażone, ale muszę Wam powiedzieć, że te kotlety były przepyszne, pyszne. Smakowały mi, były dwa rodzaje kotletów i najbardziej mi smakowały te z pomidorami suszonymi, ale były też z tofu i też były dobre. To, co mi się bardzo podoba, to, że są duże y, porcje surówek i że te surówki są przepyszne. Nie, nie ma tam nawalonego jakiegoś sosu ciężkiego, który psuje smak tak naprawdę tych warzyw, tylko te warzywa mają podkreślony smak właśnie takim delikatnym sos sosem. Pyszne. Ja byłam zachwycona tymi surówkami.
Ale dobre.
Teraz drugi paluszek.
Tu jest marchewka z sezamem.
Nie, tylko jedną.
Też pychota.
Jedną łyżeczkę?
Żadnych bezsensownych sosów.
Bo jeden proszek mam.
No.
No coś ty, ile masz lat?
I sałaty z pestkami słonecznika.
Ile masz roczków?
Po prostu naprawdę pysznie i zdrowo.
Daj.
Surówki, kotlet, zupa bardzo dobra. Nie jadłyśmy tam dużo rzeczy. Byłyśmy z dziećmi, ja z moją mamą, z moją teściową, z dziećmi, także może nie mogłam się tak w pełni skoncentrować też na, na większej ilości dań, na spróbowaniu więcej, większej ilości rzeczy, ale muszę Wam powiedzieć, że to, co jadłyśmy, smakowało nam wszystkim, wszystkim, więc i mojej mamie, i teściowej, wszystkie byłyśmy bardzo zadowolone i na pewno, gdy będę w Zielonej Górze, na pewno odwiedzę Vege Menę i odwiedzę dziewczyny. Nie ma mowy, żebym tam nie poszła. Dobry.
No.
Spróbujemy zupka, to jest zupka z cukinii.
Mamunia, zobacz.
O, jest jakimiś kaszami, wiesz? Mmm. Pyszna. Mmm.
Mm.
To nie jest krem, tylko w kosteczkę. Bardzo pycha. Dobra, myślę, że zupę zjecie.
Do małego.
Dobrze.
Dobre.
Cztery tutaj rozbijemy.
Dobre, bardzo dobre.
Dobrze, kochanie, pyszna jest ta zupka.
Mhm.
Tutaj rozbijemy cztery, a tutaj jeden.
Wszyscy mówią zgodnie, cała rodzina, że jest pycha. Knajpka jest trochę schowana, jak dla mnie, dla takiej osoby przyjezdnej. Pewnie większość osób z Zielonej Góry zna doskonale to miejsce i trafi bez problemu na Westerplatte jedenaście. Ale dla mnie, gdybym nie miała przewodnika w postaci mojej mamy, mojego męża, to pewnie byśmy miały problem, żeby trafić. Nie jest to daleko od rynku, więc gdy się gdybyście byli tam przejazdem, chcieli tam wejść, zjeść pyszny, domowy obiadek, to po prostu musicie zapytać miejscowych, bo, bo możecie mieć problem, żeby to znaleźć samemu. Jest to takie trochę schowane, ale bardzo, bardzo fajne, bardzo przytulne, miłe miejsce, nieduże, takie mm, domowe powiedziałabym, kameralne. Dziewczyny są bardzo przyjazne, pomocne, bardzo sympatyczne i naprawdę miło się tam je. Także najważniejsze jest to, że możecie tam zdrowo, świeżo, domowo zjeść. <laughs> Zapraszam Was serdecznie, szczerze polecam Vege Menę i ja tam będę co roku, gdy będę w Polsce i będę odwiedzać teściową, na pewno będziemy chodzić tam przynajmniej raz na obiad. To jest teraz konieczny jakby punkt programu naszego zielonogórskiego. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie. Do zobaczenia na kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Pa, pa.
To jest jak kasza taki
Bo ona jest sezamen, kochani, ale może,
Jaglana.
jak dla mnie.
może kapustki spróbujesz? Spróbujesz kapustkę?
Ja kupię.